Cześć, witam was, ja jestem Divioner, to jest kolejny materiał z gry Mount and Blade dwa Bannerlord. I tak, tutaj troszeczkę myślę, żeby sobie troszeczkę jeszcze pieniędzy pozbierać, no i yy, bardziej tutaj będziemy sobie eksplorować te tereny. Yy, boję się trochę do miasta wchodzić, ale jednak zobaczymy, czy do miasta można wejść i nie będzie przeszkód. Yy. Tutaj yy, możemy sobie bronię wykuwać, to też właśnie u Repusa sobie przyuważyłem, mniej więcej to objaśniał. Co to dziwne, jakieś takie są jakby łączenia tego miecza. No i tu musimy sobie y, rzeczy różne poprzetapiać, możemy. A ja wszystko sprzedałem, to też teraz będę zbierał cały scrap i przetapiał na y, potrzebne komponenty. Motyw dość y, bardzo znany jest w Skyrim. Bardzo fajnie się to też tam operuje tym. O, cyk, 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 ale ty to proszę tak mi cicho włącz, a to jest minutnik, ja włączę, nie, to stoper. Pro, ja proszę, ja proszę, pomagijcie. Dobra, bo ja tu chciałem zainwestować w ten, raczej trochę sobie pohandlować, ale tutaj ci bandyci jednak kuszą trochę, żeby ich rozwalić mimo wszystko. I, i myślę, że surrender or die. I tak, tutaj jest continue, kliknąłem. Tylko pocięło też tak mapę w paski. Na wcześniej tego nie było, czekamy, aktualizacja i tak. Gdzieś widziałem, że spolszczenie ma być za dwa tygodnie, coś takiego. Ciekawe, ciekawe. Ja tam no, obserwował e, mody przede wszystkim, bo też jestem ciekaw. Teraz tak, łucznicy już mi tutaj strzelają, ale czy jakbym na przykład mm, hold fire i poczekał, aż oni dojdą. Footmansów dam tutaj przy, i arrows i fire. O! Tak, żeby po prostu mieli pierwsze te strzały. Żeby mieli ten taki pierwszy celny strzał. A ja tutaj będę pruł. Elegancko. A! Dobra. Udało się. Ej, bez problemu. Dobra. No te swoje toporki tutaj. I teraz pytanie, czy... Czy ja później będę miał dalej. Dobra. Nie, bitwa została wygrana. Ja bym sobie już zaczął szkolić jednostki pod plądrowanie, pod ten, pod y, bój z karawanami.
I tak, to już mamy trochę surowców pozbieranych, materiałów. Yy, to, to są śmieci, które można sprzedać, ale ten kaptur jest, lepiej wygląda. Przejdźmy do tej naszej bohaterki i zobaczmy, czy... Yy, a, troszeczkę słabszy jest. No ale dobra. To jest takie samo. To jest gorsze. Takie same, takie samo. No dobra, na się zostawimy. I teraz tak, jest motyw właśnie tutaj, przyuważyłem u Repusa, że konie nam dają yy, możli- większą możliwość uciągnięcia. Także jak mamy ich więcej, to możemy bardzo dużo rzeczy taszczyć. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, bo to tak jakby nasza prywatna yy, yy, karawana jakby szła. Tutaj możemy zrekrutować sobie kolejnych jed-, yy, kolejne jednostki, ale ja myślę, że sprzedamy tylko te śmieci. Na przykład to w liczbie... A! Cofnij to. Reset. Bo sprzedałem sobie owoce, a owoców nie chciałbym sprzedać. Teraz tak mięso, bo mięso mi się popsuje. To też bym je sprzedał. Dobra, poszło teraz te... Kurczę, od spodu idę. Całe, okej. Te śmieci sprzedajemy. Okej. I, i pójdźmy sobie może gdzieś gdzieś wyżej. Tutaj może do tych Khuzait zajrzyjmy, jak tam się to wszystko ma. O, tutaj bandyci są kolejni. Scrapy czekają do y, pozyskania. O, nawet idą w naszą stronę, ale dobra, trochę uciekają, trochę się cykają tutaj naszej armii potężnej. Dobra, te paski, żeby ich nie było widać, to sobie zbliżę. Okej, dorwaliśmy bandytów, no i trzeba ich chyba rozwalić. Widzicie, troszeczkę ich tu pocięło. Mam nadzieję, że to zostanie najszybciej, jak się da, e, ogarnięte. I myślę, że ja teraz mógłbym sobie wziąć czynny udział w walce, ale to czy tak, e, łucz-, łuczników tutaj ustawię, piechotę ustawię tutaj, albo łuczników tutaj ustawię, żeby byli troszeczkę w, e, na wzniesieniu. Teraz tak, oni mają e, zakaz strzelania i czekamy tutaj, aż się zjawi. Dobra, mamy toporki. Czekam, aż się zjawią tak bliżej tutaj koło tego kamienia i wtedy łucznikom nakażę y, przeprowadzić ostrzał. Dobra, oni rzucają już kamieniami. No i dobra, i zobaczmy, jak to będzie miało się. No i dobra, teraz trzy. A, trafię tym toporem. Dostał, ale jak, jakiego hita zadałem. To jeszcze jednego mam. O ty szczurze.
Dostał, zabity. A, to tamten dostał. Okej. Headshota nawet strzeliłem, spójrzcie, jaki ja jestem dobry. Yy, dobry ten. Oszczepnik. Chciałbym rzec, ale to były akurat toporkami rzuty, więc delikatnie nie pasuje, ale chociaż jest to narzędzie, którym się również rzuca. Także przechodzimy sobie tutaj, o, mamy ładne scrapy, które będziemy mogli przytopić. Grain, fish, to ciech, ciech, to się, to się zutylizuje. To nam będzie generowało jakiś tam zarobek. I idziemy sobie w stronę tutaj miasta, może Argorn. Argorn. Okej. I tak, odcinek mi się wrzuca teraz w tym momencie. Ten wcześniejszy. Tutaj bandyci są tacy zwykli, aż bym się rzucił raczej na coś lepszego. Proszę, tu muła mamy. Muł może co? Muł może, może też ciągnąć różne rzeczy. Na mięso go można przerobić również. Teraz tak, to możemy sobie, sprzedajmy te śmieci takie. Cyk, cyk. Proszę bardzo. Mamy bardzo duży uciąg. A weźmy, zobaczmy tego muła, jak sobie dodamy, to nam troszeczkę tutaj zwiększy o setkę uciąg. Teraz tak, czy ten muł mnie nie spowalnia. Dobra, niech będzie ten muł. A tu więcej tych mułów jest. O, proszę bardzo, ale będziemy teraz mogli towaru nieść. I ile on mnie będzie kosztował? Zapłacę czterysta za te muły, czyli muły są, opłaca, opłaca się mułów. To cena sprzedaży jest tego konia, to jest śmieszne. No ale dobra, opłaca się. Nie mam płaszcza, a może bym jakiś płaszcz kupili? Zobaczmy, czy to, to, to są fajne. O, to te tanie te hełmy są. Ale tu mój nie jest jakiś wcale taki wcale gorszy. Jeden lepszy jest. Ładniej wygląda, co prawda, no ale... O, jest tutaj Imperial Long Cape. To sobie założyć bym zechciał jednak, bo nie posiadam, także sobie kupimy. O, tutaj jest, są na konia. Obronne. I te buty to są... Nie są jakieś dużo lepsze. A te karwasze. O, i ta zbroja jest już e, zdecydowanie lepsza i kosztuje dużo więcej. Ta już jest lepsza. I kosztuje też znacząco. Ta jest lepsza i nie kosztuje tak dużo. Ale na razie sobie to yy, odpuszczę, gdyż jestem w stanie pokonać zwykłych bandziorów, także okej, to nie, tu chciałem wejść, chciałem sobie zobaczyć, co tu mogę zrekrutować. O, wszystkich mogę. Za sześćdziesiąt, no weźmy ich, okej. I teraz wejdźmy sobie do tawerny, sprzedajmy tych właśnie jeńców i kontynuujemy F pięć, szybki save. I kontynuujemy naszą podróż. Chciałem tutaj w te stepy sobie zobaczyć. Ta mapa mnie rozbraja.
O, tutaj jakieś bandyci byli, ale tacy, jacyś tacy lepsi. O, tu została wioska splądrowana. Plądrują ją. Teraz tak, ja bym tutaj zaczął później już jakieś karawany atakować. Myślę, że właśnie może z Khuzait. Oj, tu jakaś bitwa była. Okej, może to jakieś jednostki byśmy stąd sobie wyrekrutowali. Zawsze to jest lepiej mieć jednostki zróżnicowane. Oj, tutaj do strugi bym może poszedł. Tych sobie troszeczkę ich zorganizował. No to imperialnych cały czas mogę. A, bo to jest wioska z Imperium, okej. To jest wioska z Imperium. Yy, musieli ją podbić, czyli mają wojnę otwartą z nimi. Oj, proszę bardzo, tego sobie zrekrutujemy. Tak na razie tutaj mnie nie interesują yy, yy, wojny między tymi królestwami. Dopiero później sobie będziemy patrzyli, czy chcemy yy, włączyć się do, po stronie któregoś z imperiów i pomóc im w jakiejś wojnie. Kurde, ta mapa, no, bez kitu. Pomóc w jakiejś wojnie. Zobaczymy, czy... O, ale tutaj oni kawalerii pewnie mają w opór. No i to wszystko biega szybko. A tu więźniów, ale tu już bitwy. No, mam nadzieję, że tutaj w tych lasach będą lepsi, e, lepsi bandyci, lepsi do rozwalenia i większy lud z nich będzie i bardziej zyskowny. W tych e, tajgach tutaj zawsze coś było więcej, ale tak widzę, że tylko stepy się ciągną. Okej, tu musimy iść w tę stronę. Lesista Litwa, Dęsasi i Ćmisie na nasz pochód opieszały. Oj, co mi wyskoczyło? Kliknąłem sobie postać. A to są zwykli. Zwykli, ja takich zwykli to nie wiem, czy mi się teraz chce z nimi bawić, albo dobra, już jak już tu biegają, to dobra, szybko uciekają, damy im e, spokój dzisiaj, ale następnych tych jakichś takich mocniejszych to trzeba będzie rozwalić. Co, ja nie mogę przez te góry tu przejść. Do tile idziemy. O, mamy ukrytą jaskinię. Znowu kliknąłem sobie tę postać. Mamy ukrytą jaskinię. Więc sobie weź, ale tam jest tych stepy bandytów. Leave. Najpierw to ja sobie save as zero zero dziewięć i okej, wchodzimy tam. Robimy ogniem i mieczem i siepaczem. Tutaj to oni wyglądają, jakby to jakaś kurde brać była. Okej. Tu już jest, tutaj już idą. Tu łuczników mamy.
Nie są świadomi tego, że my tu już jesteśmy. Wszyscy niech atakują. Ja może sobie użyję moich toporków. Ale prawie dostał. Ajajaj. Ten dostanie? Nie dostał. Ale... Dobra, ja sobie te toporki mogę podnieść z powrotem. F. No klikam F. O ja, tu jest w opór. Są ci Khuzaici. O, bez kitu. To ich ja chyba ich nie, nie rozwalę. O, wyżesz w mordę. Dobrze zrobiłem, że zapisałem wcześniej. Wczytać trzeba. Taki, taki. Eee, dziewiąty save i wczytujemy to i idziemy stąd, bo tutaj za, za srogo jest. Dobra, to sobie odpuścimy, bo tu jest ich ogrom. trzynaście, jedenaście, pięć, cztery. Dziękujemy towarzyszom broni. Miałem tutaj iść właśnie może troszeczkę tych y, roślinów, jakby ich tak okreś-, określić ich tak najbardziej zbli-, zbliżenie do naszych y, realiów, to mogli właśnie oni te, takimi być. Mm, ale przejdźmy sobie do tego miasta. Jestem ciekaw, jak to miasto będzie w środku wyglądało. Lek. I to są tacy yy, Rusino-wikingowie. Oj, nie ma tutaj nic do zrekrutowania. A do sprzedaży możemy sprzedać im te chłam sprzedamy. Mamy jakiś chłam? Nie mamy. Ale ziarno w sumie można sprzedać. Coś trzeba zarobić, jakiś pieniądz. Done. Oj, tu muły są. I koń. No już mamy wystarczający udźwig. Na razie nam jest niepotrzebny większy, ale możemy tu bardzo dużo teraz lutować, tych y, rzeczy robić. Możemy tu y, inwestować całą kasę, kupić dużo rzeczy, towarów i iść w drugi koniec mapy, żeby to sprzedać z zyskiem. Mm, tak, przejdźmy sobie po mieście. Ja chcę zobaczyć, czy po zmianie miejsca, na którym gra się znajduje obecnie na dysku S S D, będzie się chodziło i doczytywało przyjemniej niż wcześniej, bo okej, to jest takie miasto daleko, teraz muszę iść taki hektar, żeby wejść do centrum miasta. Czy ja wybrałem, że ja chcę wejść do centrum miasta, czy poza miastem? Around, okej.
A wejdźmy może sobie na... O, już dobra. Proszę bardzo. Wejdźmy sobie na arenę. A wejdźmy sobie, zawalczymy, bo tam można pieniądze zdobyć. F. Yes. Dobra, walczymy. Ale toporek dostałem. A bo tu u Nordów to się u Nordów. Niby Nordów tutaj yy, tarcze dużo są, ja tylko z toporkiem, ale mam do rzucania. A, dostał. Ale kurde. Na tych turniejach to taki motyw był. O, bez kitu. Ale dostałem w czachę. O, właśnie taki motyw, że oni ci potrafili od tyłu zajść. Dawaj jeszcze raz. Dobra, teraz mam tarczę, to może trochę lepiej pójdzie. Musimy tutaj, to jest podobna chyba zasada, co w Warbandzie. Tu dużo forsy nie zdobędziemy, no ale spróbujemy sobie jakoś to powalczyć. A później poszukam, yy, spróbuję poszukać turniejów, żeby już zarabiać pieniądze. Dobra, to trzeba wykorzystać tę sytuację, jak oni się leją wszyscy. Dobra, padł. dwudziestu jeszcze zostało. Żeśmy coś pieniędzy dostali, ciekawe ile. Dostał w pysk. O, zabili mi go, łucznik. Ten rzuca znowu szczepami, ten strzela, tamten z tyłu też strzela. Dobra, padł. O, ale się nie zasłoniłem. Dostał w pysk. Do pięć tych dukatów. Czy tam denarów. Oj, bateria mi siada. Weźmy sobie, wyekwipujmy. Już jesteśmy jak żółw. <laughs> Dobra, o, idzie, idzie. Tarcza na plecach też nam y, broni przed ostrzałami.
Dobra, ten już padł i zobaczmy, czy mam jeszcze jakiś slot wolny, na przykład... Oj, rzuca ktoś tu tomahawkiem we mnie. A, Aksa sobie wrzuciłem, to nie. Ech. Idzie do mnie Bessex. Dostał. Ład-, ale dostałem w plet dziesięć tylko dukatów, to sobie denarów czy tam. To sobie podarujemy te, te walki, idziemy stąd. Wejdźmy do tawerny, może coś tam jest do zrekrutowania lepszego. Tutaj wasz mości gra na lutni. A, to nie, to są zwykli mieszczanie. Dobra, tam u góry może ktoś będzie ciekawszy. No dobra, idźmy sobie teraz po schodkach. Oj, tutaj jakieś zgromadzenie, już czuję mandat wisi w powietrzu. Oj, to jest po ciociach. Okej. Weźmiemy za siedemset pięćdziesiąt, to jeszcze jestem w stanie zapłacić. Ale to jakaś skrzynka jest. Ale... Oj, to zapomniałem. Jakby można było rozwalić, ale jednak nie. Dobra, to wyjdźmy sobie stąd. Leave. Przeszedł tutaj po... A właśnie może jakąś broń kupiłem, albo nie, bo już nie mam hajsu. Zapłaciłem za nią teraz ogrom pieniędzy, więc muszę tutaj troszeczkę na bandytach pod, podrobić. Odrobić. O, ale mnie zaatakowali siłą. W kupie, kupą ich panowie, kupą. A tak. A tam też mogę w sumie dać konia i różne jakieś e, rzeczy.
Archers!
Archers tutaj.
Forward! Forward! Hold for infantry! Forward!
Też tak na opcję i... Okej, no tysiąc jednostek jest.
Archers!
Łucznicy tutaj z boku.
Move!
Albo tutaj sobie stańcie, o.
Move!
I...
Fire!
A, i teraz tak, tą kawalerią tutaj troszeczkę zmieszamy.
Infantry! Attack!
Dostał któryś? Nie dostał? A, żaden nie dostał. Dostał ten jeden, ale dostał ci. Okej. Okay. Mam level wbity. Piechota. W sumie piechocie to się nie opłaca żadnych... O, ale ich tutaj wykroili trochę. Piechocie się nie opłaca żadnych formacji teraz dać, bez ich za mało. Kurde, ten koń jest zwrotny za, za bardzo. Dostał. No, ja się muszę rozpędzić trochę. Kurde, no nie mogę ich dziabnąć, dać ci tą włócznię. A, mój w łeb dostanie. Dobra, dostał teraz. Dobra, padł. Ci moi łucznicy wystrzeliwują ich. Wybili ich. Łucznicy. Piechota. Piechota się rozsypała. A łucznicy ich wybili. Dobra, ten mój koń jakiś chyba kulawy jest, albo nie wiem. Trzeba by go wymienić. Dobra, moi tutaj biegną. No, piechota mi się rozsypała, ale łucznicy tutaj ogarnęli sytuację, no i troszeczkę im pomogłem. Więc tak, ta bitwa i... I będę za chwilę patrzył co nieco. Aktualizacji czy coś, a może zobaczę, czy multiplayer pójdzie w ogóle. Dobra, ci już uciekają. No już nie dogonię chyba. Już są... O nie, ci się wróciło się czterech. Dostał dziaba. Dobra, padł. Ole, ten to mnie przy... przysiekł mnie. Dobra, łucznicy, wykończyć ich. Dobra, ta ładnie tutaj weszła w... z włócznią. Dobra, wygraliśmy bitwę. No i tak, piechota mi uciekła. Piechota słaba jakaś tutaj coś w tej, w tej grze. Łucznicy tutaj są O P widzę. I można ich już wyszkolić do kusznika czy Imperial Veteran Archer. Albo Imperial Crossbowman. Naucznika imperialnego, albo szyb, szyb, szybsi są, a ci co mu się stało w ogóle, że on nie walczy. No i tych mogę awansować na trzech łuczników i jest gitara. Done. I tutaj mamy dużo scrapu i będzie można to przetopić. Okej. Done. No i w sumie yy, z mojej strony to będzie na tyle, jeśli chodzi o ten materiał kolejny, gdyż już jest czas żegnać się i zapraszam na kolejne części. Trzymajcie się i strzała.